No, będzie trzeba przygotować dużo. Nie wiem, czy starczy. Witajcie, witajcie. <clears throat> Kolejny taki projekt, bardzo nielubiany przeze mnie silnik, <clears throat> bo to jest, bo to jest silnik V K.
O M sześć cztery dwa.
Będziemy wymieniali olej. Poza tym mamy błąd związany ze świecami żarowymi, ale jest uszkodzony prawdopodobnie sterownik świec, który jest tam gdzieś.
Ale
Co?
klimaty Dustera, ten olej, benzyna w oleju, tu jest akurat olej napędowy w oleju silnikowym.
No zobaczymy, to, to, to się dopiero okaże, co tu się będzie działo. Dopiero będziemy olej spuszczać, będziemy patrzyli, co tutaj się dzieje.
Bardzo nietypowa konfiguracja, bo z manualem.
Będziemy wymieniali praktycznie począwszy od oleju, filtry, filtr paliwa, który tutaj jest zamocowany.
Wszystko.
No więc to wszystko trzeba będzie rozebrać. Dlatego tego bardzo nie lubię, ponieważ jest to, mówię, to jest nietypowa konstrukcja i najpierw trzeba będzie zlać olej, a potem poczekać, aż wystygnie i dopiero będzie można tutaj się z tym wszystkim bawić. Yy, mocowania poszczególnych. Tu są dwa filtry powietrze, bo tak jak w V C to wiadomo, że jest filtr prawy, filtr lewy. <clears throat> Zaczynamy zabawę. Do tego celu będziemy używali różnych kluczy. Jeszcze muszę wejść pod spód, bo tutaj jest troszeczkę inaczej jak w dwieście trzy, w dwieście cztery. Tutaj yy, widziałem, że jest jakaś fragmentaryczna tylko pod spodem, yy, pod spodem osłona silnika. Nie wiem, czy czegoś nie brakuje, to się okaże. Nie miałem z tym do czynienia.
Ale moja obserwacja jest taka, że już zaczęli knocić te samochody od tego poliftu, bo i te klamki, i ten schowek latający.
Klamki odchodzą, emalia, widziałem wyłamywane, powyłamywane te przyciski od, akurat nie w tym egzemplarzu, ale widziałem powyłamywane przyciski od, od
Przyciski odpadają, drewno pęka. Ty... Z podłokietnika.
nie, przyciski od obniżania szyb, od zamykania szyb.
Od schowka.
Także no, no, zobaczymy, jak to tutaj będzie z tym Mercedesem. Właśnie tutaj nurkuję i zaraz Wam powiem, jakie jest moje pierwsze wrażenie.
Super zestaw małego Kazia.
Pierwszy nuras pod samochód. Wrzucić ci tam lampę pod, pod...
Nie, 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 nie. Ja tu sobie sam poradzę. Lampy mam, tylko muszę zerknąć, czego tu brakuje. Czegoś brakuje.
Osłony brakuje.
Yy, tak, brakuje tutaj, a w ogóle jakieś dziwnie, bo tutaj brakuje w ogóle śruby. Tu śruba jest.
Pijany mechanik.
Yy, brakuje osłony yy, z tej części tutaj. Tu powinna być osłona jeszcze założona.
Tak. A wiesz, a jeszcze mechanik zakosił dywaniki.
Niestety jej nie ma.
Te
Osłony tutaj nie ma.
coraz fajniejsze przeboje z mechanikami.
Yy, teraz tak, muszę popatrzeć, jak tu w ogóle się do czegokolwiek dostać.
Sucho czy, czy oleiście?
Dobra. Yy, będziemy teraz, jeszcze tutaj popatrzę. O, tutaj pourywane są te tutaj, yy, to prawdopodobnie przy parkowaniu, ale to są pierdoły.
I tak kup, i tak kupię nowe. Mechanik płakał jak kradł części.
I teraz tutaj, co tutaj mamy? Czy tu mamy jakieś wycieki? No coś tutaj jest wilgotno. Popatrzymy, co tu się dzieje.
Dam ci brake cleana od razu. Do usuwania.
No to dobra. Odkręcimy, zobaczymy, jak to mówią. Odkręcimy, uwidzimy. Bierzemy tutaj zestaw kluczy i jedziemy z koksem.
Generalnie M sześć cztery dwa ma swoje bolączki, ale to nie jest zły silnik.
Osobiście wolę te pięciocylindrówki, a to dlatego, że są yy, rzędowe szóstki.
I rzędowe szóstki.
No oczywiście, dlaczego nie? Fałka to jest dobra w Zile.
Ale ty nie miałeś chyba fałki w Zile.
W Zile yy, w, w sto trzydzieści jeden jest fałka.
Benzyna, diesel.
Benzyna sześć litrów pojemności chyba, czy dziewięć, sześć litrów. sześć litrów pojemności. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
Generalnie egzemplarz zadbany.
<clears throat>
Dość zadbany.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy, czy jest zadbane.
Znaczy ten ostatni
Wszystko się ukaże.
właściciel, który chwilę jeździł, to wiadomo, że nic tam nie robił. Także tak to wygląda. Będziemy walczyć z tym samochodem.
Co to tutaj jest?
Ja nie będę pokazywał całej wymiany oleju, tylko chcę pokazać widzom ten samochód, żeby się przyzwyczajali, bo się pytali, jaki samochód sobie teraz kupiliście. W dwieście jedenaście dwa tysiące siedem trzy zero diesel, moc obniżona.
Nie. Bez przesady.
Moc obniżona do stu osiemdziesięciu ośmiu koni, żeby nie rozerwać skrzyni biegów. I prawdopodobnie sprzęgiełko będzie do wymiany. W sensie, że sprzęgło.
Nie. Naprawdę? Czuć, że ciągnie?
Jeszcze nie, ale ono się skończy za dziesięć dwadzieścia tysięcy.
Nie, to no ja myślę, że to będzie O, yy, klocki się skończą, a tak naprawdę się już skończyły. Bo już widzę, że, kloc, że tarcza będzie i klocek też będzie do wymiany.
To jutro u dziadków zamówię.
Już widzę, że, że ślad ciągnie. A jak z drugiej strony, a to samo. Standardowo.
To ja...
Prawdopodobnie od nowości nie były wymieniane.
To jutro u dziadków zamówię komplety.
Dobra, teraz tak. Tu odkręcimy, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Jaki tutaj, co nas tu zaskoczy? Czy w ogóle nas coś zaskoczy? Może, może będzie.
Także standardowy pierwszy serwis.
Ale muszę, muszę powiedzieć, że kolejny Mercedes i coraz mniej śrub do odkręcenia. No, dlatego, że tej pierwszej osłony nie ma.
Myślałem, że powiesz, o, już znam tak dobrze te samochody.
Nie.
Przyzwyczaiłem się do Mercedesów.
Nie.
Będę je tylko...
Tu jest wszystko w standardzie tak samo, jak w dwieście trzy. Jeżeli chodzi o mocowanie osłon, dokładnie wszystko jest takie samo.
Także na razie bez sensacji, nic nie wybuchło. Jak coś się będzie działo, to wam wrzucimy na kanał. Lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie. Yy, I chyba, chyba będziemy powoli kończyć. Jeszcze pokażę widzom w środku, jak to wygląda. Ten materiał nazywa się chyba Arctic. Konfiguracja bardzo dziwna, prawdopodobnie demówka salonowa, bo kto w Niemczech brał sobie tuner telewizyjny trzy zero, manuala i zestaw przeładunkowy. To jest Arctic, a nie skóra. Podobno wytrzymalszy materiał. Chyba Arctic to się nazywa. I w sumie tyle. Trzymajcie się widzowie ciepło i wszystkiego dobrego.